Zrobiony dla jaj. I dawaj lajka. Albo wejdę do twojego pokoju.
Dobra, no to teraz zaczynamy nasz drugi odcinek z Kogamy. Jak widzicie, gramy na innym serwerze, to jest taki jest z Pokemonami, no i taki tam, no wiem, niż co to za koleś.
Screenshot lajka.
Co to było? Okej, dobra, to był efekt specjalny. Zawsze wszystko rozwali, okej. Widzicie? To jest 3000. Ale tego nie trafiłem, to jakiś koleś trafił. Bede, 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 bede. Na serio. 3 XP! Do dupy. Przed odcinkiem to coś nowego, coś fajnego się trafiło. Okej, najpierw musimy rozwalić tą głupią wieżę. Kampimy. No i tak. Tak, dobra. To nie zniszczyłem, tylko trzeba trochę wysiłku, żeby ją zniszczyć. Cześć. I do widzenia. Kurde. Wilczy brat trafił 3000. Kurde, cały czas pudło. Kurde. Patrzcie. Kurde, zwiał mi. Tak chciałem mu zrobić screenshota. I dostał. Cześć. No kurde, pudło. Samochód, uciekamy. To jest napad na bank. Okej, chodźmy do ich bazy. Cześć. Kasa. I eksplozja. No, co to w ogóle było? Taka kasa i eksplozja. No, dobra, chodź. Chodźmy dalej. To nie chcę. O kurde, mamy tu towarzystwo. Kurde. Nie go zabiłem. Czy to było ona? Dy, dy, dy. Na bank, na bank, na bank, na bank. No co jest? Chcę zrobić jakiś napad na bank ładny, a tutaj pan wywala mnie.
A jeśli Dawider z 1000 to ogląda, to pozdrowienie od niego dla mnie. Bardzo go lubię, subskrybujcie jego kanał, nawet ma jeden odcinek, ale trochę nie jest popularny. Dobra, jest chyba. No to teraz kasa, kasa. Więcej kasy. Nie, koniec kasy. O nie, zauważyli, że jest. O, o, kur. Gwiazdka, a. Co jest? Nie strzelać. Jestem tylko zwykłym ludzikiem. Który szuka przygód. Ta jasne. Jest, zabiłem go. Spoks. No to może to będzie na tyle koniec. To może będzie już koniec na tyle. Ale to dobra, na razie. I pamiętajcie, dodawajcie mnie i tak dalej. No to trzymajcie się.
Nie zapomnij dać lajka.